Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj luźny odcinek. Luźny odcinek o trochę o kurach, trochę o gołębiach. Nie mam co nagrywać zbytnio. Myślałem, że coś nagram. Święta już jest po świętach. Dziękuję za sześćdziesiąt jeden wyświe- sześćdziesiąt jeden subskrypcji. Wbiliście w dwa dni sześćdziesiąt jeden, czy w dzień sześćdziesiąt jeden subskrypcji dobiliście sześćdziesiąt jeden. Jak cały czas sprawdzam. pięć, sześć, siedem. Kaczka się doniosła. Kaczka się donosi, a nie chce ten. A nie chce siedzieć. To jest kaczka. Jeszcze sprawdzę, czy nie ma pogniata. Czy kura się czasami nie niesie, bo tu taka jedna kura jest, ale się nie niesie. Dobra, się nie niesie. Mamy na myśli, żeby w następnym odcinku zbudować rawkę dla gołębi. Bo ja mają tylko taki jak wejście, taki podest mają na wejściu, żeby tam sobie siedzieć, ale myślę, żeby im zbudować rawkę, żeby były też do, żeby była taka do zamykania. Gołębie siedzą na dworze, ciepło dzisiaj. Żeby tutaj zrobić rawkę, powiększyć to tutaj dotąd. Tak powiększyć. Siatkę mam. Drewno też jest. Można zrobić taką rawkę dla gołębi. Bym musiał to jeszcze z dziadkiem przegadać, bo to dziadka gospodarstwo. Ja u dziadka nagrywam filmy o gołębiach. Następny gołąb, ale grzeje słońce. No, reszta w środku siedzi. Słychać jak gruchają tylko. Zbytnio nie mam co nagrywać, ale dzisiaj taki fajny dzień, pomyślę, pomyślałem, ale nagram film. Gołębie młode się wychowują już duże. Może wam zaraz pokażę. Duże już gołębie są. Idziemy zobaczyć jeszcze te kurki, gdzie one poszły, bo nie chcę, żeby poszły do babci na ogródek, bo potem, potem porozwalają i będzie wtedy. Dobra, są tutaj. Nagrywam telefonem. Trochę słaba jakość jest, jak telefonem się nagrywa. Ostrość się czasami gubi, ale coś tam nagrywam.
Teraz taką aktywność mam na swoim kanale. Nie dość, że mi suby dochodzą, to jeszcze takie wyświetlenia. Dziękuję wam za to, że oglądacie moje filmy i że chcecie oglądać. Pamiętajcie, na sto subskrypcji będzie specjalny odcinek. Nie powiem, nie powiem jak jaki, ale możecie sprawdzić pod ostatnim specjalnym odcinkiem, ale to coś będzie podobnego. Mocno podobnego do poprzedniego odcinka, tak, ze specjalnego odcinka, także zapraszam. Pod koniec filmu powinien wam się pokazać, a ja wchodzę tutaj na górę do gołębi. Powinno wam się pokazać, o kot siedzi, kot. Kocisko. Ci, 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 ci. To taki dziki kot trochę. Tylko potrafi uciekać. Ciekawe, czy da się pogłaskać. Nie, uciekł. Uciekł. Dobra. Sprawdzamy, czy wszystko żyje. Dzisiaj sam nagrywam odcinek. Trochę później przyjechałem. Czasami e, rano przyjeżdżam, ale teraz coś później przyjechałem. Już dwunasta jest. O, jakie gołębie. Ale mają pióra. Ale gołębie. Chwilę poczekajcie, jeszcze to, to zdejmę i wam pokażę chwilę. Chwilę poczekajcie. Dobra, już zdjąłem, chwilę, bo mi tu jeszcze leci. Już zdjąłem, ale gołębie. Jakieś dwa dni temu patrzyłem. To jeszcze nie miało aż takich piór. A teraz tu mają aż takie pióra. Ja ci nie mogę, ale szybko rosną. O, będzie co lotować. Będzie trochę na lotowanie, bo tutaj jeden taki pocztus będzie. Może od ziut, do ziutka weźmiemy, podwieziemy, może stamtąd przyleci, takie lotowanie zrobimy. Może. Ale najpierw takie małe dystansy dam, żeby się nauczyły, żeby wiedziały jak... Żeby sprawdzić, czy gdzieś nie odlecą. Od małych dystansów zacznę, potem będą się zwiększać. Dobra, teraz muszę to jakoś założyć z powrotem. Ale nie wiedziałem, że oni tak szybko rosną. Już pióra mają, ale... Ale ten biały taki duży, taki mocno duży. Mocno duży ten biały.
Się przyglądają, co ja robię. Dobra, zamykamy to i idziemy na dwór, bo tutaj nie ma też co nagrywać już. Pokazałem wam małe gołębie. Chcę już samica wejść. Gołębie chcę wejść, żeby młodych pilnować. Dobra, zamykam. Jestem już na dworze. O, zleciał gołąb, polatał. Zjadzał wszystko. Jest, wszystkie są. Idziemy do kur. Fajny odcinek dzisiaj chyba wyjdzie. Ciepło, mocno ciepło. Myślę jeszcze co nad tym odcinkiem. Z ciekawostek o gołębiach myślę, co z nim, czy nagrać. Ale pewnie nagram, ale to jeszcze nie dzisiaj. A to jeszcze nie dzisiaj będę nagrywał. No. Siedzą gołębie. O, zlatują. Pójdę im rzucę pszenicy może też trochę. A weźmiemy to od razu górą. Weźmiemy wiaderko takie większe. Chwila, bo tu taka pszczółka. Pszczółka Maja sieci. Zgońciu trzeba by było. Chwileczkę, uratujemy pszczółkę, bo pszczółka w wodzie. Pszczółka uratowana. Może, może przeżyje. Bo do wody mi wpadła. Ale żyje. Idziemy. Tutaj. O, jesteśmy.
Nasypiemy pełne wiaderko. Kurde, trochę ręką źle tak nasypywać. Jedną ręką. Dobra. Nasypiemy tyle, ile będzie. No i idziemy. Kuram się kończy pszenica, to nie nasypiemy. Rzucimy też trochę gołębiom, żeby miał co jeść tutaj. Tutaj im rzucimy. Rzucimy im tak trochę. Dobra. Idziemy. Albo jeszcze tutaj nasypię do tego. Bo tutaj taki mamy kafelek. Do kafelka trochę nasypię, żeby było też na później. Dobra, nasypałem do kafelka. Kafelek tutaj wstawiamy. Idziemy resztę wsypać kurom. Gołębie chodzą w kurniku. O, jest kura. My ją nazywamy niebieska. Kura niebieska, ale trochę szkoda. O, gołąb siedzi w tym. O kurde. Czekajcie. Wleciał. Na błocie się poślizgnąłem, kurde. Gołąb siedział w, w tym, w kurniku. Już zaczynają jeszcze i tam ich brakowało. Trzeba coś zrobić. Nie mają, nie mają gdzie siedzieć. O, kura niebieska ona. Ona, fajna kura. Fajna kura, tylko że już trochę kulawa. Tak z jedną, z jednej nogi na drugą tak przeskakuje. Ale fajna kura. Kogut wodę pije. Po odcinku kurom, kaczkom wodę wymienię. Nie chcę wam przedłużyć tego odcinka tak mocno. Także do następnego odcinka zbudowania rawki. Jak się uda materiały zdobyć, bo parę materiałów wiem, że, wiem, że parę materiałów jest. A czy uda się zrobić, tego nie wiem. Będę musiał jeszcze pójść do dziadka, spytać się o zezwolenie, żeby mógł zbudować.
Bo to trochę będzie kombinowania, żeby właśnie tą rawkę umieścić tutaj. Trochę będzie tego kombinowania, ale słonko świeci. Także do następnego odcinka. Jeżeli lubicie takie odcinki, to łapka w górę, jeżeli chcecie. Do następnego odcinka. Cześć.